Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku z Kulturą w domu czytamy w bibliotece. Chcę zaproponować wspólną chwilę z bajkami Ezopa. Ezop to bajkopisarz grecki, który się urodził w czwartym wieku przed naszą erą. Początkowo jego bajki były w formie ustnej, przekazywane z pokolenia na pokolenie. Później je upowszechniano i na pewno w wersji oryginalnej nie przetrwały do dnia dzisiejszego. W Polsce również zostały przetłumaczone. Zajmował się nimi na przykład Bernard z Lublina, a także nasz Ignacy Krasicki. W naszym księgozbiorze, w Bibliotece Publicznej w Sędziszowie Małopolskim, w oddziale dla dzieci, posiadamy kilka książek. Jest to seria z cyklu Bajki Ezopa. Zawierają one po dwie, trzy opowiastki i w każdej z nich Ezop uczy i bawi dzieci. Są to właśnie cztery książeczki i każda z tych bajek zakończona jest morałem. Bardzo ładną książką jest ta Tańczący wielbłąd. Są w niej najbardziej znane bajki Ezopa, a także ta z serii Złota Encyklopedia Bajek. Ma tytuł Żółw i Zając. Jest to najbardziej znana bajka, która opowiada, że w rywalizacji sportowej należy zawsze grać fair play, traktować przeciwnika poważnie, a systematyczność i wysiłek na pewno będą nagrodzone. Wydawałoby się, że żółw nie ma żadnej szansy z zającem. Dzisiaj będę chciała przeczytać bajkę Mysia Narada. Opowiem jeszcze o tej książeczce. Jest ona bardzo ładnie ilustrowana. Ma piękny ornament roślinny na każdej z tych stron. Są piękne ilustracje. Nie dziwi to, gdy przeczytamy, że ilustrował tą książkę Tony Wolf. Jest to znany rysownik włoski, który również jest autorem książek dla dzieci i dla młodzieży. I chociaż te bajki zostały napisane tak dawno temu, to jednak płynie z nich nauka ważna i dla nas współczesnych. Przeczytam bajkę Ezopa pod tytułem Mysia Narada.
Dawno, dawno temu był sobie wielki kocur, który od momentu, kiedy pojawił się na farmie, siał blady strach wśród myszy zamieszkujących piwnicę. Nie śmiały wychodzić na zewnątrz w obawie przed pazurami strasznego kota. Dziesiątkowana kolonia myszy postanowiła zwołać naradę, aby zastanowić się, w jaki sposób ma uniknąć całkowitej zagłady. Pewnego dnia, korzystając z chwilowej nieobecności kota, stare i młode myszy zebrały się razem. Przekonane, że uda im się problem rozwiązać, wysuwały różne pomysły. Niestety, właściwie żaden z nich nie nadawał się do zastosowania w praktyce. Chodźcie, zbudujemy ogromną pułapkę, zaproponowała jedna mysz. A może by go otruć, rzekła inna, gdy pomysł z pułapką odrzucono. Nikt jednak nie znał trutki, która działałaby na koty. Obetnijmy mu pazury i wybijmy zęby, tak żeby stał się nieszkodliwy, domagała się pewna wdowa, której mąż padł ofiarą okrutnika. Uczestnicy narady nie przyjęli jednak propozycji młodej wdowy. Wreszcie jedna z myszek, najmądrzejsza od pozostałych, wdrapała się na lampę, która oświetlała zgromadzenie. Za pomocą niewielkiego dzwonka poprosiła o ciszę. Przywiążemy ten oto dzwonek kotu do ogona. W ten sposób zawsze wszyscy będą wiedzieli, gdzie kot się znajduje. Będzie czas na ucieczkę. Powolniejsze i słabsze myszy usłyszą, że niebezpieczeństwo nadchodzi i zdążą się ukryć. Mądre słowa myszki spotkały się z entuzjastycznym przyjęciem. Wszyscy gratulowali jej pomysłu i wszyscy zaczęli naraz mówić. Przywiążemy dzwonek tak mocno, że nigdy nie da się go odwiązać. Nie będzie mógł się skradać tak jak dotychczas. Nie dalej jak wczoraj nagle wyskoczył tuż przede mną. Wyobraźcie sobie! Mądra myszka, potrząsając ponownie dzwonkiem, poprosiła o spokój. Musimy teraz zdecydować, kto zawiesi ten dzwonek kotu na ogonie, powiedziała. Zrobiło się nagle cicho, a potem tylko było słychać cichutkie szemranie. Ja akurat nie mogę, bo ja też nie, i ja nie. Chętnie, ale tak się składa, że niestety. I w końcu nikt nie miał na tyle odwagi, żeby urzeczywistnić ten pomysł. Nie podjęto żadnej decyzji. Łatwo mieć dobre pomysły, ale już prowadzenie ich w czyn to zupełnie inna sprawa. Zachęcam najmłodszych czytelników do przyjścia do biblioteki, kiedy to już będzie możliwe, i pożyczenie bajek Ezopa. Dziękuję za uwagę.